W tym odcinku pokażę Wam, jak się robi tą, te dynki takie halloweenowe, jak się robi te dynki z taką twarzyczką. Pokażę Wam, jak się je robi. Do tego będzie nam potrzebny ostry nóż i łyżka do wyciągania ze środka tych pestek. Pamiętajcie, żeby dynię Wam obciął ktoś dorosły, żeby palce sobie nie poobcinać, oczywiście jeśli jesteście młodsi. Na początku wygładzamy dół, tak żeby był, jakoś się trzymał. Pumpkin się już trzyma. Słabo jakoś. Więc podcinamy go. Się jeszcze nie trzyma tak. Więc może zrób tak. O, teraz pumpkin się trzyma. E, wiem, mówię to po angielsku, bo lepiej mi się mówi, ale dynia się trzyma i teraz tu obcinamy. Robimy takie tu jakby kółeczko, bo z niego będziemy wyciągać e, takie w środku jak jest pestki i również będziemy do niego wsadzać świeczkę, albo jeśli nie chcecie, to po prostu nie wsadzajcie. Proszę pestki. Tu.
Poczekaj, poczekaj.
Już leciutko pocięliśmy, teraz dalej tniemy. Coś mi tu nie chce wych... O, wiem, tu chyba popełniłem błąd. Tak, tu. Uważajcie, bo troszeczkę można się pociąć, tylko że to nie będzie bardzo bolało. Jak widzicie, mam tu dół. Ja go nie będę ten, bo on będzie mi służył, aby go zamykać. Teraz tu odetniemy sobie. Tu mam taką mniejszą. Teraz tak. Zaraz, zaraz będziemy te pestki wydobywać
Łyżkami.
Mój asystent Janek. Są też filmy o kalkulatorze. Zapraszam, fajne. Fajny.
Już.
Teraz, teraz mogę sobie go przymknąć. O, tak.
Działa.
I teraz będziemy wy-, wydłubywać łyżkami pestki ze dyni.
Pestki. Tutaj my sobie przygotowaliśmy na takie pestki.
Później pewnie zrobimy z nich zupę czy coś takiego, jakąś ten, żeby było coś do jedzenia. Bo oczywiście dynie są jadalne i może po prostu i może smakować nam bardzo, jak robimy.
Cześć.
Teraz, bo, teraz widzicie, t-, tak wygląda, no właśnie, efekt ko-, efekt końcowy.
Efekt końcowy. Teraz kit trzeba zrobić.
Tu są parę s-, właśnie, zaraz będziemy robić buźkę.
Tutaj my, tutaj my zrobimy, tutaj, my tu zrobimy.
Tak, buź, e, tak wygląda w środku.
My tu.
Nie ma tutaj jakichś większych kłopotów. Teraz robimy minkę. Wiecie, o co mi chodzi.
Po tym filmie mama coś tam zrobi z tych pestek.
Dynki. Filma. Muszę od nowa kręcić. Efekt końcowy. Mieliśmy tu, to nam trochę zajęło, ale dynia w środku jest pusta. Można tutaj coś schować. Więc teraz tak, z tych pestek, jak mówiłem, już można zrobić jakieś danie. Zobaczymy, co można zrobić. Może nawet nakręciłem o tym film dla was.
Wszystko nie wiadomo.
Teraz tak. Tutaj rysujemy oczka.
Coś takie trójkątne, e taki kwadrat, takie złe oczy.
Tak, widzicie?
N, L, napisaliśmy. Zobaczmy, co się przebiło.
Załatamy buźkę. Patrz! Patrz! Wy, wesoła?
Bu- pa- patrzcie.
Wesoła? I, i nie zamówił.
Zamknięte. Mamy taką wesołą buźkę. My zrobimy tu parę ulepszeń. O tak. I mamy tu ten. O, tak wygląda całkowicie.
Pa.
Tutaj mamy taką tutułkę. Zamiast świeczki normalnej używajcie świeczki lodowej, bo nie podpalicie całego domu, a przy okazji po prostu się nie poparzycie czy coś takiego i łatwiej się obsługuje. Mamy zapaloną, więc wkładamy, zamykamy i mamy gotową. Tak. I zagaśmy światło. Jak widzicie, dynia świeci i to powiem nawet dość mocno, bo <clears throat> dynia świeci i to nawet dość mocno, ładnie. I to wszystko w tym filmiku.